Od Bogurodzicy do Mazurka Dąbrowskiego. To historia Polski w muzycznej pigułce podanej przez Adama Struga i jego zespoły Monodię Polską oraz instrumentalną kompanię. Na ten koncert warto przyjść, ponieważ każdy bilet to rzeczywista cegiełka w dziele pomocy rodzinie Agnieszki ze wsi Koczargi. Koncert jest niezwykłym wydarzeniem. Obok Adama Struga i artystów z jego zespołów wystąpią amatorzy, muzycy i wokaliści, finaliści przesłuchań zorganizowanych przez Stowarzyszenie Działajmy Razem we wrześniu. Na zakończenie, ale nie na koniec, Adam Strug zagra do tańca. Zapraszamy.
W imieniu gminy Stare Babice i pozostałych organizatorów zapraszam serdecznie dwudziestego października na niezwykły koncert charytatywny do naszego Domu Kultury Stare Babice. Jako gmina jesteśmy otwarci na inicjatywy obywatelskie, a połączenie celu charytatywnego z nawiązującą do naszych korzeni muzyką wykonywaną przez pana Adama Struga wraz z jego zespołami podwójnie zachęca do uczestnictwa. Zapraszam jeszcze raz Państwa serdecznie, wszystkich mieszkańców, naszych gości, naszych sąsiadów. Przybywajcie licznie, cel jest szczytny. Zapraszam.
Zapraszam na koncert charytatywny na rzecz rodziny Agnieszki Skoczark. Całość odbędzie się w Domu Kultury Stare Babice, ulica Południowa dwa A w Zielonkach Parceli. Na ten muzyczny wieczór złożą się koncert zespołu śpiewaczego Monodia Polska zatytułowany Od Bogarodzicy do Mazurka Dąbrowskiego, występ miejscowych zespołów, wreszcie potańcówka, gdzie zagra moja instrumentalna kompania. Zapraszam. Adam Strug.